Ale super sprawa!
Lepiej niż super! Wiecie, że ten koncert będzie w telewizji na żywo? Na cały świat!
Okej, będzie super. Być w telewizji na całym świecie to prawdziwy czad.
Jestem z was taka dumna.
A?
Pora już ruszać, LoliRock!
Hmm. O nie! Właśnie, że jedziesz z nami.
Jeżeli wydarzy się coś naprawdę ważnego, dajcie nam znać.
Mhm.
Pa! Powodzenia!
Wow! Ten klejnot jest świetny! Patrz, ile mocy mi daje!
Lepiej spójrz tutaj! Księżniczki dokąd się wybierają.
Może dowiedziały się, że posiadamy nowe moce i ze strachu uciekają.
Możliwe. Nieważne dokąd pojadą, i tak je znajdziemy. A wtedy... Poczują na własnej skórze naszą siłę!
O, udało się. O!
Nareszcie. Myślałam, że się uduszę w tej furgonetce.
Samochody bez klimatyzacji powinny być zabronione.
O, przepraszam, dziewczynki. Później naprawię klimę. Chodźcie, coś wam pokażę.
O nie! To ten gość z muzeum!
Identyfikatory. O, o nie, znowu wy!
Cześć, jestem Lara, ich agentka. Jeszcze nie mamy identyfikatorów.
No to nie wejdziecie.
Ale znam organizatora koncertu, Henry'ego Wensa. Po prostu zawiadom go.
Nie ma was na liście, więc nie wej... Hej! A ty dokąd?
Hej, hej, Henry, to ja!
Ty?
O, bardzo przepraszam, panie Vance.
Spokojnie, Stan. Lara i ja bardzo dobrze się znamy.
Huh?
Miło cię znów zobaczyć, Henry. Dostałeś ode mnie wiadomość? Muszę przyznać, że niełatwo się z tobą skontaktować.
Dostałem wiadomości, aż trzydzieści siedem. Słuchaj, Lara, bardzo nie chciałbym, żebyś ty zepsuła mi ten koncert.
O, Lara na pewno by tego nie zrobiła.
Na pewno? Spytaj ją o wielką porażkę z małpami z dwa tysiące siódmego.
<laughs> Tak, ale najzabawniejsze jest to, że małpeczki nieźle śpiewały.
Tak? Kompletnie rozwaliły mi scenę. Potem przez tydzień musiałem wszystko odbudowywać.
Okej, moja wina. Ale teraz przywiozłam dziewczyny, które absolutnie musisz pokazać w programie.
Ho!
Cześć, jestem Iris. Nazywamy się LoliRock. Cześć!
Dobrze mnie posłuchajcie. Jeżeli zależy wam na sławie, lepiej znajdźcie inną agentkę. Lara przynosi pecha, wszyscy w showbiznesie to wiedzą.
Daj spokój, Henry. Okej, w przeszłości nawaliłam, ale te dziewczyny naprawdę mają talent. Pozwól im się wykazać.
Nie potrafię wam odmówić, ale macie jedną szansę i ani jednej więcej.
Gotowe!
Świetnie, podłączę wzmacniacz i możecie grać.